Fakt, że pojazd jest zarejestrowany jako pojazd specjalny, automatycznie nie zwalnia z obowiązku rejestracji czasu pracy. O obowiązku rejestracji czasu pracy decyduje charakter wykonywanego przewozu drogowego. W przypadku wykonywania przewozów wyłączonych z obowiązku rejestracji czasu pracy nie ma obowiązku stosowania karty kierowcy. W przypadku wykonywania przewozów naprzemiennych rekomendujemy stosowanie karty kierowcy oraz tachografu z zaznaczoną funkcją auto. Jeżeli kierowca oddala się od pojazdu, na przykład na odpoczynek tygodniowy, po powrocie zobowiązany jest dokonać wpisu manualnego w tachografie lub zaznaczyć odpowiednią aktywność na odwrocie wykresówki. W każdym innym przypadku wymagane jest uzyskanie odpowiedniego dokumentu od swojego pracodawcy. Jeżeli przez 2 dni kierowca wykonuje przewozy drogowe w podwójnej obsadzie, po rozpoczęciu przewozów drogowych w pojedynczej obsadzie nadal ma możliwość wykonania 3 odpoczynków dobowych wynoszących minimum 9 godzin. W przypadku wykonywania pracy w porze nocnej kierowca nie może pracować dłużej aniżeli 10 godzin pomiędzy odpoczynkami dziennymi lub pomiędzy odpoczynkiem dziennym a odpoczynkiem tygodniowym. W przypadku wykonywania przewozu drogowego z wykorzystaniem promu lub kolei istnieje pod pewnymi warunkami możliwość przerwania regularnego odpoczynku dziennego, skróconego odpoczynku tygodniowego i regularnego odpoczynku tygodniowego. Wyżej wymienione czynności można przerwać dwukrotnie, jednakże długość nie może być większa aniżeli 1 godzina. W każdym z tych przypadków kierowca musi dysponować kabiną sypialnianą lub koją. W przypadku chęci przerwania regularnego odpoczynku tygodniowego podróż promem lub koleją musi trwać minimum 8 godzin. W przypadku chęci skorzystania z tego typu wyłączeń kierowca zobligowany jest do zarejestrowania odpowiedniej aktywności w tachografie. W przypadku, gdy podróż promem lub koleją kończy się na terytorium innego państwa, zobowiązany jest zadeklarować kraj zakończenia po przypłynięciu na miejsce.
Wyłączenie dla produktów ubocznych pochodzenia zwierzęcego może być zastosowane do przewozu tusz zwierzęcych kategorii trzeciej. Ładunek nie będący tuszą pochodzenia zwierzęcego kategorii trzeciej nie może skorzystać z wyłączenia.